Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale. Zapraszam dzisiaj na kolejny film yy, z Pegasusa. Yy, zanim jednak pokażę Wam, jaką grę dzisiaj wybrałem, to prośba na początek, tak jak zawsze. Będę bardzo wdzięczny, jeśli na początek dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz, jeśli chcesz, żeby właśnie mój film wyświetlił się na głównej stronie na YouTubie i żeby nowi widzowie tutaj się w ogóle dowiedzieli o tych moich filmach, że ja nagrywam, że taki kanał w ogóle istnieje, to będę bardzo wdzięczny właśnie za łapkę do góry i komentarz. W komentarzu równie dobrze możesz wysłać kropkę, wysłać kropkę lub napisać K D Z komentarz dla zasięgu, lub skomentować właśnie tę grę, w którą dzisiaj gramy, lub zaproponować inne gry na Pegasusa, które chciałbyś zobaczyć na moim kanale. Będę również bardzo wdzięczny, jeśli udostępnisz y, moje filmy na swojej ścianie na Facebooku, jako post na Facebooku. Wtedy wszyscy twoi znajomi również dowiedzą się o tym, że ja nagrywam i nowi widzowie też tutaj dotrą, także będę bardzo za to wdzięczny, jeśli udostępnisz mój film na Facebooku. A jeśli być może jesteś nowy, to zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia starszych materiałów, których mam nagranych na kanale ponad tysiąc, także jest co oglądać, jest cała gama filmów, na pewno się nie znudzisz. No i zapraszam dzisiaj właśnie na kartridż czterysta jeden Cool Boy. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, jest tutaj sporo właśnie ciekawych gier. I zobaczcie, na pozycji numer dwieście sześćdziesiąt jeden jest Chip and Dale trzy. Ale ktoś sobie zapyta się, czy mnie, jak to Chip and Dale trzy? Przecież była jedynka i dwójka, które Oskar pokazywałeś na kanale niedawno. No bo były z tego u mnie odcinki, możecie zobaczyć, jak ktoś jeszcze nie widział. Ale trójka? Była trójka w ogóle? Hmm, co to jest? No właśnie. To jest wielka niespodzianka. To jest wielka niespodzianka, ponieważ zobaczcie, co to jest. Nie było nigdy oficjalnie Chip and Dale'a trójki, a tu zobaczcie, jest Chip Dale trzy. No jest to hack innej gry. Jest to Heavy Barrel przerobiony na Chip and Dale. Zamiast chodzić żołnierzami, bo w Heavy Barrel chodziliśmy żołnierzami, to tych żołnierzy zamieniono na wiewiórki. Oczywiście strzelamy z karabinów, tam jakimiś granatami rzucamy, ale chodzimy wiewiórkami. <laughs> I wyobraźcie sobie to, że ja tą grę miałem w latach właśnie dziewięćdziesiątych, o właśnie dziewięćdziesiąty piąty rok, wtedy została zhakowana, bo ten oryginalny Heavy Barrel, no nie wiem, w którym roku wyszedł, no na pewno nie w dziewięćdziesiątym piątym, tylko znacznie wcześniej, myślę, że jeszcze lata osiemdziesiąte albo początek lat dziewięćdziesiątych, no i została zhakowana. I wyobraźcie sobie, no dzieciak y, chciał mieć Chip and Dale, y, no bo lubił, bajka leciała i miał tą część pierwszą, część drugą, no i chciał mieć jakąś nową grę, no to jakiś haker, jakiś Chińczyk wstawił tutaj te wiewiórki, no i je mamy, no. I proszę bardzo, jak to wygląda, zobaczcie. No, jesteśmy tutaj na misji. Mission Destroy Enemies Underground Artillery Base. Zniszcz jakąś bazę artyleryjską. No i proszę bardzo, na, na spadochronie leci wiewiórka, a nie żołnierz. I jesteśmy wiewiórką. I proszę bardzo. A strzelamy, B rzucamy granaty. I chodzimy wiewiórką, naprawdę.
I ja wam powiem więcej, ja nigdy w oryginalnego Heavy Barrel nie grałem. Ja zawsze grę tę pamiętam jako chodzenie wiewiórkami. Na dwie osoby oczywiście też można grać z kumplem. Zupełnie jak w kontrze, zupełnie jak, nie wiem, w Jackalu na przykład tam, którego niedawno pokazywałem, gdzie jeździmy tym jeepkiem. Ale ogólnie zajebista gra. Już żarty może na, na razie na bok, bo to jest zajebista gra. Jako alternatywa dla Kontry, jako alternatywa dla Jackala, dla Commando, dla Guerrilla War, dla... no nie wiem co tam w sumie jeszcze. Dla G I Joe, no jeszcze jakie takie gry strzelankowe możecie polecić. No bardzo fajna gra. Także idziemy, rozwalamy przeciwników. Warto mieć przycisk z turbo, bo on normalnie jak naciśniesz, to tylko raz strzeli, ale jak masz turbo, to cały czas strzela. I klucze zbieramy do otwierania chyba jakichś klap. Zaraz zobaczymy, co nich otwieramy. Klap albo bram. Zaraz zobaczymy, już sam nawet nie pamiętam, ale bardzo zacna gierka, no. Następny klucz. I tu jeszcze jeden. Do otwierania chyba tych skrzynek. Tak, tak. I o, mamy miotacz ognia teraz, zobaczcie. O, ale trafili mnie! Ajajajajajaj, akurat w ostatniej chwili. No dobra, mamy jeden klucz i którą skrzynkę wybieramy? Nie wiem, może tą. Mamy jakąś taką broń. Jakieś takie latające shurikeny. Dobra. Może teraz nic nie będę mówił, bo zobaczcie, jaka fajna muzyka jest też w tle. Tu nie mam klucza, więc nie otworzę. Zajebista gra, naprawdę. Ciężko coś powiedzieć złego o niej. Ojej, nie w tą stronę, czekaj. Oj, przeleciał po mnie. <laughs> Ten helikopterek, no trudno, no dobra. No, chyba straciłem żyćko, no nic, no. To tylko gra. Najwyżej zaczniemy od nowa. Dobra, mamy klucz, ale na razie troszeczkę mamy też dużo przeciwników, więc uwaga. Który otwieramy? Ten, ten, ten. Mamy jeszcze jeden klucz, no to... Co otwieramy? No niech będą te dwie górne. Granaty chyba lepsze mam, tak? Podwójne chyba, tak? No tutaj jest ciekawe, co było w tych skrzynkach, no. To też jest bardzo fajna rzecz, że jest wiele różnych power-upów do zebrania. O, i postrzelił mnie czołg. I chyba game over, tak? Kontynuacja. Odtąd zaczynamy? Czy od samego początku? Aha, to nie startem, tylko, tylko A zatwierdzam, a startem pauzę włączyłem. No dobra. Klucz. Dobra, mamy czołg. Ten, który mnie rozwalił, ale... No. Rozwalmy go. Może coś z niego wypadnie. Ale gdzieś uciekł. No dobra, idziemy. A nie, wyjeżdża. Pff, chowa się znowu. No dobra, idziemy. Nie chcę, żebym go rozwalił, tak?
Co tu będzie? Może jakiś boss? No, zobaczmy. Sam nie pamiętam. Tak jest, boss, no. To już było do przewidzenia, ale wlazłem na żołnierza. No nic, no to nic się nie dzieje. Uła, jak on strzela teraz z rakietek. Uła, uła, proszę pana, i trafił mnie. Uła. No już, tak szybko? Co dalej? Może jeszcze drugi taki będzie, zaraz zobaczymy. A, tu mamy jakieś przejście dalej. No niech nam ekran się może przesunie. Aha, musimy rozwalić chyba tą bramę, wrota. Dziurę mamy, no dobra, idziemy przez dziurę. <laughs> No dobra, i tutaj wlatujemy. Zobaczcie, tak się kręci jak w kontrze zupełnie. Nie, no fajna gra, bardzo mi się podoba. Jako alternatywa dla kontry i dla Jackala i dla Komando. O, z Komando musimy nagrać filmik, też zajebista gierka. Jeszcze była taka gra, nie wiem czy ona się nazywała Green Berets, czy jakoś tak, co się chodziło takim kolesiem właśnie w berecie chyba, czy właśnie zielonym, czy niebieskim, czy czymś takim. Widok z boku był i... Ojej, trafili mnie. I... Chyba bazukę jakąś mieliśmy. Nie pamiętam tytułu. Green Berets chyba. Tylko tego chyba właśnie nie mam, a bardzo bym chciał pokazać na kanale. Jeśli ktoś z was być może ma to lub wie, na jakiej składance to można znaleźć, proszę dawać znać. Uwaga! Ojej, trafili mnie. No teraz tutaj sporo nabojów leci. No tutaj troszeczkę trzeba uważać, bo granaty we mnie rzucają, a ja do nich chyba za bardzo nie mogę dorzucić, prawda? No nie wiem, ile jeszcze mam kontynuacji, bo już trochę zginąłem tutaj, a chciałbym jak najdalej dojść, prawda? No lecą we mnie jakieś pociski, nie wiem nawet co to jest za bardzo, no. Dobra, winda jedzie gdzieś na dół. Pewnie po tych schodach będziemy wchodzić dalej. Tak myślę. Już dawno w to grałem, więc mam prawo nie pamiętać. No zaraz zobaczymy. O, znowu coś leci, jakieś dziwne pociski. Nawet nie wiem, co to jest tak naprawdę. No nic nie przypominają mi z kształtu. Nie, jednak w prawo idziemy, nie na te schody. No nie mam klucza żadnego, żeby otworzyć to, ale może wypadnie z kogoś, ktoś dropnie zaraz. Nie, na dole mamy klucz. Dobra, uwaga, ale tam ktoś strzela do mnie, uwaga. Drugi klucz. No i trzeci klucz nawet. No to co, otwieramy po kolei. Coś mamy, coś mamy i co tutaj mamy? Nie wiem, co to było.
Granaty lepsze mam, no na pewno. A czy coś jeszcze tam było ciekawego, to nie wiem. Jeszcze zobaczę sobie pod, pod selectem. Pod selectem nic nie mamy, no. No, tu leci jakiś latający. I drugi. Oj, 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 kurde, wie, trochę mi się D-pad zaciął, oj, oj. A szkoda, bo miałem lepsze granaty. Idziemy może dołem teraz. Co nas dalej czeka? Oj, kurde, no zahaczył mnie. Aj, zdenerwowałem się. Czy mam jakąś kontynuację jeszcze? No mam jeszcze. Ciekawe, ile jest kontynuacji ogólnie tutaj. Ale bardzo fajna gra. Fajnie się gra. Bardzo ładnie też wygląda grafika. Nie wiem, może jedna nawet z ładn- najładniejszych gier na Pegasusa, na N E S-a. Tak, myślę, że jedna z najładniejszych. To, to nie ulega wątpliwości. I ciekawi mnie, jaka firma to zrobiła. No szkoda, że tam były wykastrowane prawa autorskie. Jeśli wiecie, dajcie znać, chętnie się dowiem, kto tego Heavy Barrel zrobił oryginalnie, no. No i też chętnie bym zobaczył prawdziwego Heavy Barrel, jak ci prawdziwi żołnierze wyglądają, bo nigdy nie widziałem nawet. A nie mam właśnie chyba na żadnym kartridżu. No dobra, idziemy dalej. A raczej jedziemy windą. Cisza przed burzą. Pewnie zaraz będzie albo boss, albo dużo jeszcze przeciwników. No zobaczmy. No tak, raczej boss. A, uciekł. Oj, złapał mnie. A, skąd mogłem wiedzieć? Ale w sumie mogłem się domyśleć, no. No i drugi raz dotknął. No, cóż.
Game over. Aj, szkoda. Szkoda, no pewnie nie ma kontynuacji, co? Aj, szkoda. No, chyba w takim razie skończymy. No szkoda. Szkoda, no. Myślałem, że może ten hack ma więcej, na przykład kontynuację. Może są jakieś kody, może jakiś jest Konami code czy coś, dajcie znać. No szkoda, bo byłem ciekawy następnej planszy, a dawno w to już grałem i nie pamiętam. Ale bardzo fajna gra, bardzo mi się podoba mimo wszystko. No szkoda, że tak skończyłem. Pewnie gdybym teraz drugi raz zagrał i już bym wiedział mniej więcej gdzie, co i jak, gdzie jacy przeciwnicy są, jak, jak reagują, to bym pewnie przeszedł lepiej, nie? No dobra, bardzo mi się podobało, mimo wszystko szkoda, że tylko tak się skończyło, no ale chętnie do tego na pewno jeszcze raz wrócę, albo do oryginalnego Heavy Barrel, jeśli wiecie, być może na jakiej składance to jest, albo no, chcia-, chciałbym mi, nie wiem, pożyczyć, no to dawajcie znać. No i na dzisiaj to będę wszystko, będzie dzisiaj wszystko. Na, na koniec jeszcze prośba, tak jak zawsze mówiłem, fajnie będzie, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz K D Z lub kropkę, lub y, skomentuj właśnie tę grę, lub zaproponuj inne gry na Pegasusa do ogrania. Yy, te dwie rzeczy muszą być właśnie, jeśli żeby właśnie moje filmy się wyświetlały na głównej stronie YouTube'a. No i będę bardzo wdzięczny również, jeśli udostępnisz na Facebooku, na głównej stronie na Facebooku, na wallu, na ścianie właśnie moje filmy. A jeśli jesteś nowy, to zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i do obejrzenia starszych materiałów, których mam nagranych na kanale ponad tysiąc. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie, za towarzyszenie razem ze mną i zapraszam do następnych filmów na moim kanale. Cześć!